Sweep the area for hunters, but be careful. Move out.
Siemano, tu ChadPlayer z tej strony i witam was w, myślę, że na jakiś czas, ostatnim filmiku z The Last of Us Multiplayer. Poczekamy sobie na jakieś DLC, może aż wyjdą jakieś nowe mapki. Podejrzewam, że prędzej czy później dostaniemy jakąś paczuszkę, więc poczekam do tego czasu z robieniem filmików z Multi The Last of Us. Tutaj mam mały gameplay ze snajperką na sam koniec. Będziemy mieli 15 odcinek, okrągłą liczbę. Tutaj widzę moją pierwszą ofiarę, jest gościu trafiony. Jeszcze wystawił łba i zarobił headshota, więc tutaj padł. Tutaj w ogóle w tej grze nawet dobrze mi idzie snajperką. Jak mówiłem wcześniej, nie za dobry ze mnie ogółem snajper. Tutaj kolejny, a zdążył uciec w bok. Już się dwóch tam teraz ustawiło w tym momencie. Siedzą i kampią za murkiem. Aj, gościu mnie wybił tutaj z rytmu. Już go miałem namierzonego, tylko że pierwszy wystrzelił. Podbił mi lufę. Cóż, trzeba by się było stamtąd zawinąć, bo już spalona miejscówka. O, kolejny. Tutaj myślę, że się też... Tak, jest headshot, zaliczony headshot. Jest drugi. Trzeba się troszkę zaopatrzyć, bo już tutaj kończą nam się możliwości, nie mam naboi. Jak na razie nie stać mnie na prawdziwą snajperkę. Tak jak zacząłem, zastanawiam się nad czym teraz bym mógł, znaczy z jakiej gry mógłbym teraz zacząć coś nagrywać. Jeśli macie jakiekolwiek pomysły, bardzo proszę napiszcie w komentarzach. Każda sugestia mile widziana. Co tu się dzieje? Oj. Nasz kogoś chyba zadźgał i nie zauważył tego gościa. Ja tutaj mało nie padłem teraz. Już jestem na wykończeniu. <laughs> Gość nie zdążył do mnie dobiec chyba.
I need some meds. Watch my six.
Tak, kolega mnie tu osłonił. Zdąży się uzdrowić. Dobra, tego sobie uzdrowimy. O, ktoś nam przebiega. Jeszcze dostał strzała w plecy, ale to nie był nasz, to nie było moje <laughs> zdjęcie. Co tu w ogóle się dzieje? Gościu zbansował od schodu. O, tam się gościu wystawia. Jep, tutaj siadł. Siadł strzał. I jest drugi, <laughs> ale ani jeden z nich nie padł. Tam już też nie ma co za bardzo stać, bo już na wykończeniu jestem. O, zeskakuje. Jep. Prosto w pysk. No tutaj siadło. O, dobitka. Oj, tutaj mieliśmy szczęście, wystarczyło jeden pocisk i na pewno bym leżał.
Dobra. Tutaj się pozaopatrzamy i pouzdrawiamy kolegów, bo jest taka możliwość. Już nazbierałem trochę części, będę mógł kupić normalną snajperkę. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie z... Czy i równie dobrze jak z karabinkiem.
Finished.
Dobra, było nas stać również na zbroję. O, ktoś tam strzela. Jest! Headshot ze snajperki. Tutaj jest natychmiastowa śmierć już od razu z egzekucją. O, tam się coś strzelają. O, dobra, tutaj go dobijemy. O, jeszcze jeden. Dobra, siadł. A, nie padł. Dobra, rewolwer do akcji. No i postrzał w kolano na koniec.
I got you.
<laughs> Nie padł od strzału w klatę z karabinku, ale rewolwer w kolano rozwiązał sprawę. Tu się dalej strzelają, już cała drużyna chyba stoi. Aj, znowu mnie wybił. Nie wiem, czy... Nie gram z perkiem tak zwanym Hawkeye. Nie wiem, czy to coś pomaga. O, tutaj siadło. Nie wiem, czy to był headshot? Chyba nie. No, schował się nam za murek. Dobra, ktoś inny go dobił. Co ja tu mówiłem? Nie gram z Hawkeye. To jest niby to redukuje... Jak to się nazywa? Redukuje rozchwianie lufy. Nie wiem, czy tak to mogę nazwać. Ale pomaga w celowaniu w każdym razie. Nie wiem, czy to pomaga, gdy zostaje się postrzelonym. Muszę kiedyś sprawdzić. Dobra, mamy bombkę. O, stać nas na dwie bombki jeszcze. O, stworzyłem nóż i bombkę, i dwie bombki. Bardzo, bardzo dużo musiałem nożyczek zaoszczędzić tam. Dobra, weźmy snajperkę. Ktoś tutaj się przewija. No i... Oj, zdążył uciec. Jest, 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 jest. Aj, dupa. Dupa zbita. Gościu zdążył się schować za róg. Ten za nim od razu pobiegł. A coś jeszcze dobierzemy?
Keep an eye out. Okay, got it.
Okej. No i wszyscy uciekli, już tutaj nikogo nie ma. No i... Pokażę się, jest. No i... Aj. Tutaj gościu go zdjął, to była tylko asysta z mojej strony. Ktoś... O, chyba źle w złym momencie <laughs> zacząłem tworzyć. Ktoś się skradł na górze. Na tym małym budynku na górze i... Mało by mnie nie zdjął. Ale udało się, jakoś ktoś odwrócił jego uwagę. Dobra, nikt nie został tutaj.
Tam kolega walczy z przodu. Tutaj w ogóle mała akrobacja na murek. No, nie da się nikogo dojrzeć, trzeba przejść. Kolega leży. Co się dzieje? O nie, bombka dymna tu w nas poszła. A tam się nim zajmuje, to spoko, spoko. Jakoś przeżyjemy. Dobra, jak na razie mam 46 na 104 części, które potrzebuję. Znaczy zapasy dla klanu. 104 to już trochę trzeba powalczyć, żeby to nazbierać. To już jest chyba coś koło 100, nie wiem, 110, 115 członków populacji w klanie. Już trzeba trochę się starać podczas gry, żeby nazbierać wystarczająco zapasów, żeby wszystkich nakarmić. Potem skurwiele chorują i głodują. I umierają. Gdzie on się schował? Ktoś we mnie ciupie, a tam ktoś przebiegł właśnie przed chwilą. Dwóch jest tam za murkiem. Pewnie będą przebiegać do środka, do skrzyni. Jest postrzelony jeden. No i stąd nie będę mógł dojrzeć nikogo przez okno, jestem za nisko. Poleci bombka. Ta się chyba odbiła od ściany, druga. <laughs> Ta pierwsza kogoś trafiła i zdjęła. Jest gościu, leży. No i tu mi brakło naboi, no. Tutaj bym jeszcze miał na pewno tego killa. No i gościu wyszedł za rogu, a jak głupio wskoczyłem do środka bez żadnych naboi w rewolwerze. Tutaj po prostu głupi błąd z mojej strony. Dupa blada. Nic więcej. Dobra, upgrade'ujemy sobie karabinek. Tutaj chłopaki się piorą, widzę, pouzdrawiali się, o, podobijali. Dobra, uzdrawiamy. Wracamy tam szybko na miejsce, może kogoś jeszcze zdążymy. O, jest ktoś, wyskakuje przez okno teraz. I prosto w naszą stronę, ładnie. Dobrze, ta snajperka jest tak szybko strzelna w porównaniu do karabinku, który trzeba przeładowywać za każdym strzałem. Snajperka naprawdę pomaga. W sumie, jeśli chodzi o przybliżenie na lunecie, jest praktycznie identyczne. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać w tym filmiku, ale próbowałem wcześniej po prostu zmieniać z wciśniętym L1 karabinek na snajperkę i nie zmienia się przybliżenie praktycznie w ogóle. Tutaj ktoś nam przebiega. A gościu obity w zbroję. No, tylko rozwaliliśmy mu kamizelkę.
Tu, aj, zyzłem, a i tak bym w kask strzelił, niepotrzebnie waliłem w headshot. Tu go jeszcze może uciupię. Raz, dwa. No i co? No nie wiem, czy to... Nie, nie zdjąłem go, bo mi punkty nie wpadły. No tu już go dojrzę jeszcze. A, chyba dostał w dupę jeszcze przez drzwi jakoś. No i dam coś rady tu ściągnąć. Ale nie mam nabojów znowu, nie. Znowu ten sam głupi błąd, no. <laughs> Tutaj to sobie mogę strzelać z takiej odległości. No i nic się nie uczę na błędach, no. Taki sam głupi błąd, jak 3 minuty wcześniej. Tutaj nie daliśmy rady, wszystkich trzech otoczyli nas. Jest, mam 9-2, nie jest źle, jest mniej więcej 2/3 gry za nami. Nie da się dokupić nic do snajperki, żadnych naboi. Więc pooszczędzamy troszkę. Ciekawe, czy tam zostaną w tym samym miejscu. Zaraz jeszcze tylko coś dobierzemy. Jest apteczka. Teraz jestem troszkę ponad połowę we wszystkich puszeczkach, które potrzeba. O, tutaj się okładają. Jest, raz. To nie był headshot. Z karabinku musi siąść headshot, żeby było jednostrzałowy kill. No i dobitka prosto w dupala. To musiało boleć. Jeszcze jeden? Dobra, siadło, ale nie zdjęty. No i wychyl się. No nic, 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 nie mogę trafić, no. Kurwa, jeszcze mnie zaszli od tyłu. No tego się nie spodziewałem akurat, myślę, że tam już nikogo nie ma. Nie podejrzałem sobie wcześniej na podsłuchu. Aj, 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 aj. Tu też niepotrzebna śmierć, ale dobra. Zaraz tam dolecimy z powrotem. Dalej mnie nie stać, już snajperka podrożała do 600. Brakuje mi 20 części, żeby cokolwiek dokupić. Nas w ogóle jest tylko trzech w tym momencie. Oni mają dwóch pozostałych przy życiu, się teraz na pewno gdzieś zabarykadowali. Gdzieś podejrzewam, że tutaj w tych okolicach, bo tutaj ostatnio zginąłem, więc daleko nie mogli odbiec, a wracałem z drugiej strony mapy. Założę się, że na końcu mapy w budyneczku będą siedzieć i kampić. Uzbrojeni po zęby w wszelkiego rodzaju bombki mołotowy, inne pierdoły.
Tutaj na górze. Nikogo. Kolega tam się też mój po prawej czai. Już może coś podejrzał, ja na razie nic nie widzę. Tutaj bombka leży. Aha. Dobrze, gościu nie ma dobrego cela, bo już bym był na pewno ubity. No wychyl się, tylko się wychyl. Aj, koleżka wbiegł <laughs> prosto na bombkę. Ale przeżył, by był uzbrojony. Tutaj go trochę podreperujemy.
Finished. Move out.
Dobra, żyjesz, żyjesz. No i chłopaki uciekli do góry, zabarykadowali się na górze. Jeb, bomba. <laughs> Kolega leży znowu.
Bomb's armed. Look alive.
Dobra, tego uzdrowimy. Aha, mołotow poleciał, następny spalony.
There. You're good.
Kurwa, ale nazbierali wszystkiego, żeby tyle potworzyć. Poszła bomba, mołotow i chyba drugi mołotow. Nie wiem, czy jeszcze coś mają. A, następny mołotow, zajebiście. Jest dwóch i cały arsenał. No, nie dam rady go tutaj przez te szczeble. No, tutaj siadł jeden pocisk. Kurwa, no. Ale się bronią. No dawaj. <laughs> Gość rzucił mołotowa. Tutaj już moja ostatnia ofiara. Mogłem użyć noża, ale tutaj za bardzo się podjarałem i wziąłem go na oklep. Ostatni mój kill, 11-3. Dość sporo punktów, powinienem wyjść na styk z zapasami dla klanu. Tak jak mówię, tutaj to będzie raczej ostatni filmik serii The Last of Us Multiplayer, dopóki nie wyjdzie DLC, więc ja dziękuję wam za oglądanie. Dawajcie sugestie w komentarzach. Subujcie, lajkujcie, do widzenia, pa pa!